Aleja Wojska Polskiego i ulica Niepodległości. Miejsce, w którym niebawem ma dojść do przebudowy skrzyżowania, tak aby powstały lewoskręty. O tym skrzyżowaniu napisano i powiedziano już bardzo dużo. Ja chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować swoją koncepcję na to skrzyżowanie, którego niestety MZDW nie wzięło pod uwagę, chociaż nie rozumiem dlaczego. Mianowicie kosztem drzew, które mamy po prawej ręce, MZDW chce dobudować jeden pas, który będzie służył do lewoskrętu w Armii Krajowej. Tutaj bardzo dużo słów wybrzmiało między innymi o bezpieczeństwie tego skrzyżowania. Ja jestem zdania, że organizacja ruchu na tym skrzyżowaniu jest poprawna. To znaczy tutaj wypadki zdarzają się nie dlatego, że skrzyżowanie jest źle zaprojektowane, tylko dlatego, że kierowcy są nieuważni. Natomiast to skrzyżowanie ponad wszelką wątpliwość należy przebudować, ponieważ to skrzyżowanie generuje zatory w mieście podczas szczytów komunikacyjnych. Te zatory powodowane są przez samochody, które z lewego pasa skręcają w lewo i w ten sposób blokują przejazd samochodom, które jadą prosto, więc należy wydzielić pas w lewą stronę, aby dwa pasy, które jadą prosto, miały nieskrępowane strony. Natomiast Pruszków to jest takie miejsce, gdzie należałoby stosować taką miarę. Tutaj wszystko trzeba mierzyć na centymetry, ponieważ jesteśmy tak gęsto zabudowanym miejscem. Gdyby ktoś pomyślał i zamiast zabierać teren z tamtej strony i ciąć te 50-letnie drzewa, zabrać teren z miejsca, w którym stoję w tej chwili, efekt mielibyśmy ten sam. Szerokość pasa ruchu wystarczyłby na wydzielenie tutaj lewoskrętu plus czterech pasów do jazdy w stronę Warszawy i w stronę Grodziska Mazowieckiego. Ten teren można wydzielić dzięki skorzystaniu z pasa, który jest w tej chwili właściwie pasem nieużytkowym. To wszystko da się tutaj pogodzić, miejsce jest, wystarczy tylko chcieć zmienić koncepcję zagospodarowania tego terenu. Z tego miejsca wyjeżdżają samochody. Żeby zmieścić się w momencie, kiedy powstałoby z drugiej strony pas ruchu, powstałby tam kosztem tego kawałka ulicy wewnętrznej, należałoby tą ulicę wybudować tu w tym miejscu, gdzie jest w tej chwili taki chodnik i to się da zrobić. Kosztem paru miejsc parkingowych jesteśmy w stanie wbudować tutaj ciąg komunikacyjny tej drogi wewnętrznej i jednocześnie spokojnie zagospodarować teren na pas ruchu, którego w tej chwili brakuje do lewoskrętu w Aleję Armii Krajowej.